Uwaga, uwaga maturzyści, które opcje z tłumaczenia z języka polskiego na angielski byście uznali za prawidłowe? Matura dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Czy mógłbyś mi pomóc z tymi pudełkami? Czy mam Ci pomóc? Dlaczego mi nie pomogłeś? Czy mógłbyś mi pomóc? Czy nie masz nic przeciwko, żeby mi pomóc? Czyli opcja C. I haven't been to a gym odkąd I twisted my ankle. When, kiedy, since, odkąd, until, dopóki. Czyli since jest tutaj prawidłowe. It's too late to call our boss now. A może wyślijmy him an email? Did you send, czy wysłałeś? Maybe we sent, może wysłaliśmy. Ale opcja C jest jak najbardziej odzwierciedleniem tego tłumaczenia. Your dog is really lovely. When you go on holiday, I can zaopiekować się nim. Look at popatrzeć, look for poszukać, look after zaopiekować się. After digging the tunnel, the prisoners byli w stanie to escape. Were able, were going or were allowed. Maturzysto, co wybierzesz w tym zdaniu?